Jak się czułaś, słysząc te wszystkie negatywne komentarze na swój temat?
Nie jest to coś, czego nie przeczytałabym wcześniej, więc chyba nie wzrusza mnie to już za bardzo i staram się nie zastanawiać nad tym, kto to pisze.
Czułem się niedobrze. Jest mi przykro, słuchając takich opinii. To jest chyba naturalne.
Na pewno nie jest to komfortowe. Na pewno nie jest to miłe.
Czułam się niespecjalnie, ale też specjalnie się tym nie przejęłam.
Myślałam, że się będę czuła gorzej, bo z zasady nie czytam negatywnych komentarzy, bo się po prostu nie chcę, nie chcę chłonąć tej negatywnej energii.
Żaden jakoś szczególnie nie zapadł mi w pamięci, ale pamiętam swoje pierwsze chwile z negatywnymi komentarzami i wtedy moja reakcja była zupełnie inna. Byłam bardzo poruszona, byłam zdumiona, że są tacy ludzie, którzy, um, którzy mogą takie rzeczy pisać.
Mm.
Trochę jak takie dziecko we mgle, zagubione w świecie, którego nie zna. E, I bardzo mnie to bolało.
Wiadomo, że jest to na pewno przykre, jeżeli się czyta okropne rzeczy na swój temat, ale ja już po tylu tygodniach em, czytania tego wszystkiego w internecie e, zaczęłam się, wydaje mi się, przyzwyczajać do tego.
Najbardziej dziwiła mnie moja reakcja, reakcja śmiechem, takim, takim, takie odcięcie emocjonalne, które towarzyszy ludziom podczas traumy, bo to jest rodzaj traumy według mnie.
Gdy siedzę w domu sama i czasami zdarzy się przeczytać jakiś komentarz na swój temat, wtedy czuję się po prostu źle. Jest mi smutno, zastanawiam się, dlaczego ktoś, kto mnie nie zna, wypisuje na mój temat takie rzeczy i w taki sposób mnie obraża.
Nie pierwszy raz je widziałem, więc może dlatego nie było to tak straszne, ale cały czas się zastanawiałem, co ktoś ma w głowie, pisząc te rzeczy.
Wiele na pierwszy rzut oka mnie śmieszy, bo wiem, że nie ma żadnego pokrycia w rzeczywistości, ale niektóre są taką konstruktywną krytyką, że ktoś zauważył jakieś cechy, które ja sama w sobie widzę i nad którymi staram się pracować.
No tak się składa, że już generalnie większość z tych komentarzy gdzieś tam obiło mi się o szyję, słyszałem, więc nie robi to na mnie najmniejszego wrażenia. Poza tym nigdy nie pozwolę sobie na to, żeby bezosobowi ludzie, którzy wyrzucają swoją złość w moim kierunku, jakkolwiek wpływali na moje życie, jeżeli chodzi o mój nastrój, o moje podejście do życia, o moje wartości, o, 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 o moją rodzinę.